Hello, hello, hello. I'm very happy to see you, my friend. <laughs> How are you? Tired from the trip? Don't worry. We have all the time in the world to enjoy the sights and sounds. You have chosen a perfect place for a vacation. I will show you a side of Finland that not many people know about. We might not know each other yet, but I think we will become great friends during your time here. <laughs> You were dropped off at the main camping site. This place is usually full of tourists and campers, but it's hunting season now, so we should have the reserve to ourselves. Go ahead and open the outpost.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na rezerwacie finlandzkim. O proszę, samochody w The Hunterze. No, tego się nie spodziewałem. Tak samo jak się nie spodziewałem <laughs> tego wstępu, jak tu <laughs> spadliśmy na ten rezerwat. Mamy Finlandię. Mapa, na sam początek. Trochę gór, jezior niestety. Śnieg, właśnie. Tu widzę, że śnieg, ale tu wejść nie będziemy mogli, bo tu już jest na pewno poza obszar mapy. No. Tu nie będziemy mogli wejść. I szkoda, bo Finlandia... Nie wiem, jak będzie na tej mapie oczywiście, ale Finlandia mi się kojarzy przecież ze śniegiem. Jak jest Finlandia, to jest również normalne pory roku. No i powinien być śnieg. Za chwilę wejdziemy tu do bowiska. Mam jakieś ślady. Aha, czyżby łoś? Tak, łoś. To za łosiem mi się tak chce iść, że... Tak jak patrzę na ten rezerwat, to powiem tak, wygląda inaczej niż inne, ale klimat został... Ryś, przed chwilą, ale klimat został wzięty z dwóch początkowych map, tak jak zresztą mówiłem. No. Więc rezerwat jest ładny, ale no mówię, no.
No dobra, zresztą zobaczymy, jak nam będzie się grało.
I have prepared a cabin for you. You can leave your luggage and rest before we head out.
Chatę nam przygotował. No dobra. <laughs> No, wreszcie taki bardziej cywilizowana jest ta mapa niż inne. Tamte, nie, ryś jest. No rysia to... Nie wiem. Pa, widzieliście jaki parkour. I tu mamy...
Surprise! I baked you a little welcome pastry. Go ahead and try one. Do you like it? They're called Runebergin torttu.
Fińskie ciasto. Zwykle jadane 5 lutego w dzień Runeberga. O proszę.
I know, I can't stop stuffing my face either. <laughs> They're so delicious. I love them.
No. Muszę powiedzieć, że schowek.
Human creativity is powerful, don't you think? How can something so tasty be made from a little bit of butter, sugar, and flour? We have a lot of good things to eat in Finland, or as we say, Suomi. I hope you get a chance to try some of our regional foods. You know, I'm always happy to get visitors, and I know you're eager to help around the reserve, but no worries here. <laughs> It won't be needed. You can just relax and enjoy your vacation. Have you made any plans on what you want to do here? Besides hunting, of course. Let me tell you, in case you haven't made any plans, I have a little idea for you. We are going to see, touch, and taste everything that Revontuli Coast has to offer. But every journey starts with a step. The blue trailhead over there, that is where our trek begins. Now head to the start of the trail.
Aha. No nic. Czekajcie. Gdzie tu? Uuu, tu jest trochę daleko. Wiecie co? W sumie ja wiem, czy jest sens tam iść. Chyba nie. Znaczy, pójdziemy sobie, ale w kolejnym odcinku. Albo sam poza odcinkiem pójdę. Bo na razie zaciekawiło mnie to, szczerze mówiąc, ten początek. Bardzo taki fajny i inny. To jest taki smaczek jest z tymi ciastkami, co twórcy przygotowali. Tak. Tutaj widzimy parasol, śmietnik. Można sobie usiąść wieczorem na grilla. To i to je. Tam sobie pójdzie. Aha, pewnie ambona. Głuszec zwyczajny. To wiecie co, no to zwierzęta to bym sobie na kolejnym odcinku to polował, tak specjalnie teraz iść to. Chodźmy tu nad wodę. Bo piękna woda. Trzeba się zrelaksować przecież. O, łódka! Tu coś nowego. Do tego akurat nie spodziewałem się, że w nowym rezerwacie twórcy dają łódkę i co? Nie gadaj, że będę mógł płynąć. Co mi ta łódka daje? Nie. No, <laughs> i utknąłem w wodzie. A czekajcie, nie, czekaj. No. Interakcja, no i co? Wiecie co? Zaciekawiło mnie z tą łódką. Przeprawa wodna. Aha, czekaj. Przeprawa wodna? No dobra, jestem i co? Nie no, tu pies to nie. Muszę powiedzieć, że nie wiem, co tu się...
Przeprawa wodna. Wersja ekskluzywna. Tu mi trochę ucięło, nie wiem czemu. O, przestraszona sarenka kanadyjsko. Domy, psy, pies, koło, kodeks, umiejętność, dziennik, ekwipunek. Ty no wiesz co? Nie wiem, co tu jest grane z tą łódką. No dobra, daję i co? I czemu nie płynę, tylko tu jestem? A, dobra. <laughs> Dopiero teraz się skapłem, że przecież tam byłem. O, jakie dźwięki tajemnicze. Ja tam byłem, a teraz jestem tu. Dobra, <laughs> nieważne, nieważne, nie widzieliście tego. I las jest niesamowity. Las jest piękny, jeszcze ten księżyc. No, robi to wszystko wrażenie, co tam jest. Głuszec. No, muszę powiedzieć, że niesamowite jest to. Te domki, ta cywilizacja, ta łódka, że można płynąć. I w kolejnym odcinku wybierzemy się na niesamowitą wieżę obserwacyjną, która jest chyba tam. Oraz popolujemy na jakieś ciekawe zwierzęta, które tu się znajdują. Mogą być to może i kaczki. Nie wiem, może się do nich przekonam. Zobaczymy. Na razie zapowiada się rezerwat. Nawet, nawet. Ale nie chcę teraz tak wszystko na siłę robić, więc widzimy się w kolejnym odcinku, jak już zapolujemy na jakieś zwierzęta. Trzymajcie się. Cześć!